Cześć czołem, kluski z rosołem, kluski z rosołem, 26 maja 2025 roku. A tak jeszcze w kwestii prostytutek, no bo tam wiadomo te szujnie, szmaciarze z Onetu i wszystkich innych ścieków typu TVN będą teraz zarzucać Karolowi Nawrockiemu, naszemu przyszłemu prezydentowi, tym, że jakieś prostytutki gdzieś tam coś, że załatwiał, jak pracował w hotelu Grand, albo no nie wiem, to zarzucają wszystko, te ustawki, coś tam w lesie, no ja już tłumaczyłem, no w ogóle, słuchajcie, no dzisiaj takich zawodów, że się leją jedni na drudzy, to jest po prostu, wystarczy włączyć YouTube, zobaczycie, ile jest takich nieformalnych organizacji, gdzie jest to organizowane i komu to przeszkadza. Spotykają się w starych szopach, jakichś starych domach, byłych fabrykach i tam się leją. Rzeczywiście jest to brutalne, aż strach na to patrzeć. No ale nie lepiej niż na ulicy, niż pod domem, niż pod szkołą, niż tak, żeby to mogło dotyczyć każdego z nas, osoby postronne. Robią to między sobą. Robią to dla kasy, dla wyżycia, nie wiem, z jakiegoś zboczenia. Wszystko mi jest jedno. No mi zawsze tłumaczyli, jak się chcesz drzeć mordę, to idź do lasu, czy wykrzyczeć, to ci idą do lasu. Zamawiają sobie pogotowie, ochronę medyczną, ustalają zasady i tak dalej, i tak dalej. No <laughs> to jest akurat zarzut. To nie lepiej z pederastami i dewiantami poprzebieranymi, żeby deprawować i siać obrzydzenie i zgorszenie. Lepiej chodzić w Paradzie Równości, jak Rafał Trzaskowski, Szczerba i paru jeszcze tam innych, no, wszedł właśnie jakiś dewiant, się przyglądał innych. A tak a propos prostytutek. Ja opowiedziałem w swojej biografii Życie jak film o tym, że moje życie było życiem rock'n'rollowym. Teraz się oczywiście ten film poprzedni, który nagrałem, oczywiście sobie robię trochę jaja, tak? Ale nie będę też udawał, bo to byłoby niesmaczne w tym kontekście, tak? Jakby oszukiwanie. Miałem koleżanek bardzo dużo, prostytutek. Czy bardzo dużo, dużo, może tak, no bardzo dużo, to dużo, znałem i tak dalej, i tak dalej. Poza tym wielu z was nawet nie wiedziało, że one ten typ roboty wykonują, brudnej roboty. A jak dzisiaj byście poszli po tych klubach, ja nie wiem, jakie dzisiaj są, ale tak jak kiedyś było tam Cynamon, Level, coś tam i tak dalej, i tak dalej. Czy to tam macie połowę wtedy z odloty.pl, z Roxa.pl, Escort.pl i tak dalej. To wszystkie, czym to się różni i tak dalej. Już nawet nie powiem cichodajki, no przecież to połowa naszego show biznesu jeździła do Jeździła do jednego, drugiego księcia, no, domek nad jeziorkiem tam w Maroku czy gdzieś. No przecież bym wam wymienił gwiazdy nawet, które tam jeździły, które dzisiaj są takie autorytety i tak dalej. No ale jakby nie widzę takiej potrzeby, żeby to robić. Tylko wiecie o co chodzi, to jest coś. A powiem wam inną rzecz. Ale miałem takie dziewczyny, które ktoś powie, zawsze jest jakiś wybór. No może jest, może nie jest. Ludzie czasami tak postępują. Były prostytutkami, to <laughs> powiem wam, że one jakby się śmiejecie z nich czasami, traktujecie jako kogoś gorszego. Ja kiedyś, pamiętam, miałem takie dwie koleżanki, Kaśka, Kaśka. Ci, co będą, może są tacy, którzy będą mnie pamiętać. Przypomniał paru osobom, to wiedzieli Kaśka, Kaśka, o co chodzi. To kiedyś ja, Kaśka, Kaśka, tam pamiętam, coś tam się działo, jakiś tam był fajny film w kinie. Ja zaproponowałem dziewczynom, żeby poszły ze mną do kina. Ja już byłem wilk, byłem, są rozpoznawalnym, żeśmy byli w Sadybie. Dziewczyny mówią, ty, Jarek, się nie wstydzisz z nami iść? Przecież jak cię ktoś pozna, jak coś tam i tak dalej. Ja mówię, powiem tak, ja mówię, chuj mnie to obchodzi, że to pozna. Mówię, dziewczyny, wy macie więcej charakteru, prawilności w sobie niż ci, co was opluwają i udają. Z tych, co o tym piszą, tych pseudodziennikarzy lewackich z Gazety Wybiórczej i innych, no to one mają więcej charakteru niż wy, niż ci politycy wszyscy, ci posłowie i tak dalej. To mało który ma tyle charakteru, co te dziewczyny mają. Żeby sobie z tym wszystkim poradzić, być odpornym na to wszystko, z czym wiąże się ta robota, którą robią. Tak, oczywiście później się zapętlają, później nie widzą możliwości innej. Później łączy się to z narkotykami, jest pewna pętla, która zaciska się to na szyi. A później znajdują sobie faceta. Przesiadają się na tą stronę, o tutaj. Tu gdzie ja mam wodę, to one wtedy tam siedzą. Nagrywają filmiki, jak ich facet prowadzi Bentleya, Ferrari. Jeżdżą do Cannes. I już nie mają nic z tym wspólnego, są szczęśliwe. Ale powtarzam, dziewczyny, pamiętam, nie mogły później przez lata, nie mogły tego, znaczy to było dla mnie bardzo duże uznanie, bo jak powiem, że mogłem wtedy <laughs> zawsze na nie liczyć, to oczywiście ktoś się zaśmieje, ale to u mnie w lokalu kiedyś jak otwierałem Tonik Cafe Marszałkowska Wilczy, otwierałem zimą, to było Zagłębie, takich prostytutek, co stały na Wilczej i tak dalej, i tak dalej. Jak otworzyłem lokal, kiedyś przeszedłem się tam Hożą Wilczą, mówię, pan, proszę pani, proszę pani, zapraszam wszystkie, wszystkie na lufę, na bombę do mnie. Jak wprowadziłem, a lokal był fajny, młodzieżowy, mówię do menadżera, nie, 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 one są tu u siebie, Pamiętam panią Krysię. Węgorz, będziesz pamiętał panią Krysię. Pani Krysia później przychodziła do mnie na urodziny. Słuchajcie, zawsze za każdym razem, kiedy przychodziły, mówię, lufeczka się im należy, stoją na dworzu, zimno i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tutaj wspomagać działalność, prywatną działalność tutaj, prywatny biznes. Zawsze po lufie dostały. Nie musiały za to płacić, oczywiście zawsze zostawiały więcej na piwku i tak dalej, i tak dalej. I pamiętam taką rzecz, kiedyś siedziałem z moimi tymi kumplami z terroru. Myśmy pili jak zwykle w czwartek. No i pamiętam pani Krysia w takich kabaretkach, pani taka około 60 w kabaretkach, w jakichś takich trzewikach z torebeczką. Przyszła do tego stolika i tak stoi, tam coś pokazuje. Chłopaki patrzą. <laughs> No pani, ci co wiedzą, jak pamiętają, jak wyglądała pani Krysia, to wiedzą. Oj, miała bardzo wielu klientów. Takie fury przyjeżdżały po nią. I pani Krysia tak stoi i tak dalej, i tak dalej. I w końcu mówi, ja mówię, pani Krysiu, co jest? I tak chłopaki nie wiedzieli, o co chodzi, ale chłopaki też wiedzieli. Ona mówi, panie Arku, Marzena stoi przy pana samochodzie, tam jacyś gnoje się dobierali do pana samochodu, już pilnujemy, pan se przestawi tutaj. To tam mówi, ta Bożena pilnuje panu miejsca, to pan se przestawi bliżej lokalu. Można? Można. Tak więc szanujmy ludzi.